No, tutaj Rico, dziś ze mną jest.
Manko. Hej.
Tak, nagrywamy drugi raz Slendera Hospice. Przedtem nie dość, że nie było wszystkiego, wszystko było za głośno. To po pierwsze.
No, tak po pierwsze?
Czekaj. A dobra, nie będę podgłaśniał.
Nevermind. Nigdy umysłu.
Nevermind, dokładnie. Nigdy umysł. Okej. I chyba wszystko dobrze widać, no nie?
No, tak.
Tak, no widać, bo ja też widzę przez tą kamerkę taką wiesz, śmieszną. Śmieszna kamerka.
Tak śmieszne. Nagrałem prowizorycznie.
Tak.
No cóż. Tak wyszło?
Więc, no tak, więc nic nie mówcie.
Nie hejtować. Dziękuję.
O, dokładnie, nie hejtować. Oczywiście Rico gra. Teraz.
Tak? Odważny z najodważniejszych.
Żartuję. Ja i tak pewnie będę miał mózgu wracaj zaraz, więc nie ma nic.
Właśnie sączę czarny napój.
Czarny napój czarności. Always haunting.
Linesy.
Tak, linesy do launcy. Tam pewnie już nic nie będzie, ja tam nawet nie idę, bo się boję. I jest fajnie. Jest fajnie, bo jeżeli ten pomysł wypali, to będzie naprawdę epicko.
A teraz konsumuję czarne coś. <laughs>
No wiesz!
Nie ma gry bez jedzenia, daj spokój. To jest idealne na odstresowanie. Przykro mi.
Mi też jest przykro.
Spróbuj.
Jak mam spróbować, jak mam jedną rękę na myszce, a drugą na klawiaturze?
Twarzą.
Nevermind. Ta muzyczka. Właśnie, byłoby fajnie, gdyby do Slendera dodali jakąś muzyczkę. To byłoby naprawdę epickie. Byłoby takie trochę na odstresowanie się, takie trochę... Dokładnie.
To było świetne. Ale tam coś minęło chyba.
Nie, bo to jest po prostu efekt graficzny.
Teksturka.
Slendera Hospice. Jesteś... Nie przesuwaj już mojego komputera, bo mnie wystraszyłeś.
Dostał cios w twarz.
Cios w twarz. Rurociąg przyjaźni.
<laughs> Tak.
Nie, no to było o dziwo, to było chyba jedyne słowa, które w poprzednim filmie było słychać. Chyba.
Nie, chyba ich też nie było słychać, więc no.
No, były dzwony tylko. Tę.
Teraz będzie słychać nas, a znowu nie będzie słychać gry.
No i co z tego? No to co?
A. Who cares?
Masz już dwie Inesy, tak?
Tak, tylko.
Coś ci to słabo idzie.
Cóż. O, tam jeszcze nie byłem. Kartka, yeah! Can't run, can't hide. Dobra, nie nucił. A ty nie pstrykaj.
No.
Ale po prostu to jest takie trochę głupie. Chodzimy sobie po hospicjum, no. No nie, nie mów, że to nie jest głupie.
To ma po prostu nie wyjdzie.
No dokładnie. W sumie jak z kuzynem grałem, to kuzyn mi zadał to samo pytanie. Właśnie, a, jest! Wiedziałem, że będzie kartka na oknie.
Ta kartka.
Hihi. O, dzwony.
Rico jego zmysłu karteczek.
Jezus Maria! Nie, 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 nie. Znowu do tej pieprzonej ściany. Trollface. Dokładnie. Mnie tutaj zaciągną karteczka. Ale i tak już pobiłem swój rekord!
Jej!
Super. Da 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 la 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 la. <laughs> Jej, gościu, ale pobiłem swój rekord. Przy tym mój rekord był 6.
Mhm.
To tam 8. Jestem z siebie dumny. Chyba się cofam, chyba. Mam dziwne przeczucie, że już tutaj byłem.
Przydałoby się taką mapę tego skombinować jakoś.
No. Wiesz, jest mapa Slenderowego lasu na tego, The 8 Pages. Na google'owej grafice widziałem.
Teraz to chyba tutaj przyszliśmy, nie?
Co?
Tędy przyszliśmy. Tak?
O, łazienka. Niech będzie.
Seriously?
No, nigdy tutaj nie wchodzę, więc chociaż raz. Boom headshot Slender! Rico, ty debilu, musiałeś znowu to powiedzieć! Po prostu mam omlet Tifra masz w gaciach przez ciebie! O lolet. A! <laughs> Tak! To była ta reakcja, ta reakcja!
Po prostu ten siarczysty mój facepalm. Po prostu... <laughs> Nie.
Zapłaciłem za tego Slendera sowicie, ale było warto. Warto było ciebie przestraszyć, ale nie jest źle. 10 na 16 kartek, pobiłem swój rekord.
Woohoo!
Piątka! Dokładnie. A sobie już było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Magiczny czerwony guziczek, bo zmieni jego wygląd w końcu.
No, niestety.
Ale w sumie teraz jest chyba ładniejszy, dobra.
Bardziej pasuje do konwencji.
Tak, no to cześć i czołem, narka.